Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, to jest cotygodniowy Motodziennik. Serdecznie zapraszam na program, który zaczynamy oczywiście od przejrzenia ogłoszeń. Niekoniecznie w poszukiwaniu okazji, ale w poszukiwaniu dobrych samochodów za normalne pieniądze.
Od tanich do drogich będzie dzisiaj. Na sześć tysięcy trzysta złotych wyceniono tę oto Toyota Yaris. Auto jest z dwa tysiące pierwszego roku, ma pod maską silnik jeden zero benzynowy o mocy sześćdziesięciu ośmiu koni. Nie ma klimatyzacji, ale korozji też nie ma, przynajmniej na zewnątrz. Ciekawe jak jest od spodu. Przebieg jest niewielki, to sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów i dopóki auto nie zardzewieje, będzie jeździło. To Subaru też mnie bardzo zainteresowało. dwa tysiące czwarty rok, dwa litry benzyna, sześć tysięcy złotych. Korozji nie widać i podobno jest to wszystko w bardzo dobrym stanie. Auto jest z Niemiec, jest wyrejestrowane, nie da się tym legalnie na kołach wrócić. I trzeba pamiętać, żeby nie dać sobie wcisnąć umowy na tak zwanego Niemca z kimś, kto podpisał umowę in blanco. Citroena nam widz podesłał, to C trzy pierwszej generacji z dwa tysiące siódmego roku. Auto kupione i odebrane z polskiego salonu w roku dwa tysiące ósmym. Pod maską jeden cztery benzyna, ten mocniejszy o mocy dziewięćdziesięciu koni, do tego automatyczna klimatyzacja, duże okno dachowe i piękne wnętrze. Auto jest typowym znaleziskiem, jest drogie, wyceniono je na dwadzieścia jeden tysięcy dziewięćset złotych, ale ma tylko trzydzieści cztery tysiące przebiegu i jest po serwisie. Swifta ładnego wypatrzyłem za to ja. Jest z dwa tysiące czternastego roku, według deklaracji to samochód bezwypadkowy, regularnie serwisowany i z udokumentowanym przebiegiem, niewielkim przy okazji od nowości, to zaledwie pięćdziesiąt jeden tysięcy kilometrów. Pod maską benzyna jeden dwa, dziewięćdziesiąt cztery konie, skrzynia manualna, a napęd na cztery koła. Cena to trzydzieści jeden tysięcy dziewięćset złotych. Kolejna, ostatnia już dziś propozycja też ma napęd na cztery koła, co najlepiej świadczy o tym, że zima idzie. To Volkswagen Passat B osiem z dwa tysiące siedemnastego roku. Polski salon, wersja Highline ze skrzynią D S G, pięknym kremowym wnętrzem i chyba wszystkim, albo prawie wszystkim, co można było do auta te cztery lata temu zamówić. Do tego najmocniejsza benzyna pod maską dwa zero turbo o mocy dwustu osiemdziesięciu koni. Przebieg to siedemdziesiąt tysięcy kilometrów. Auto jest według deklaracji bezwypadkowe. Cena to sto piętnaście tysięcy złotych.
Jak Państwo zauważyli, postanowiłem jednak nie zamykać się na ogłoszenia od firm, chociaż jest oczywiście kilka na polskim rynku, od których ogłoszeń nigdy Państwu nie pokażemy. Natomiast chcemy postawić kilka warunków, jeżeli chodzi o współpracę z nami przy tym dziale samochodów używanych. Samochody te muszą być albo zarejestrowane w Polsce, albo muszą być autami, które umożliwiają legalny powrót na kołach do domu. Więc odpadną nam wszystkie samochody sprowadzane z Niemiec, wyrejestrowane w Niemczech na tak zwanych kolekcjonerskich tablicach, gdzie w ogłoszeniu jest napisane możliwy powrót na kołach do domu, ale prawda jest taka, że jest to niemożliwe, że jest to nielegalne, dlatego że samochód ten jest wyrejestrowany w Niemczech i choćby miał najpiękniejsze tablice rejestracyjne, to te tablice są ze znanego portalu aukcyjnego i samochodem tym mimo ubezpieczenia i mimo przeglądu poruszać się nie można.
Może się też tak zdarzyć, że wypatrzymy coś fajnego sprowadzonego z Niemiec, no ale wtedy damy stosowną adnotację. Teraz sprawdzimy, co ciekawego wydarzyło się w ostatnim czasie w wielkim świecie motoryzacji.
Najpierw ciekawostka. Pojechałem na przegląd, mam naderwane dwie tuleje wahacza, lewa i prawa strona. Auto trochę egzotyczne, ale bez przesady. Tuleje co prawda niedostępne, trzeba z wahaczem zamawiać, a zamienników brak, więc A S O. W porządku. Poproszę o sprawdzenie ceny i dostępności. Cena do przełknięcia, dostępność luty dwa tysiące dwudziesty drugi. Więc zdemontuję te wahacze, podjadę do jakiejś dobrej hurtowni i postaram się dobrać tuleje, podobno od czegoś pasują. I ten wstęp niestety dość dobrze obrazuje sytuację na rynku, nie tylko nowych aut. Proszę spróbować nowego Focusa w dieslu zamówić, powodzenia, ale też części, nawet tak banalnych jak kawałek aluminium z kawałkiem gumy. Zmieniły się też ceny tych części. Niemiecka organizacja zrzeszająca firmy ubezpieczeniowe podliczyła, że od roku dwa tysiące trzynastego do teraz wzrosły one o czterdzieści cztery procent, przy inflacji, w Niemczech oczywiście, na poziomie trzynastu procent. Producenci aut coraz częściej zastrzegają wzory towarowe pojedynczych elementów, lamp choćby, przez co nie są one dostępne jako zamiennik, a to pozwala windować cenę. Jeden reflektor do auta marki premium, taki LEDowy, kosztuje przecież nawet kilkanaście tysięcy złotych w serwisie, tyle co cztery czy pięć konsol PlayStation pięć dla porównania. Ba, za cztery reflektory można kupić jedną całą nową Dacię Sandero, a to przecież nie jest kosmiczna technologia, to trochę plastiku i trochę elektroniki. Ale skoro nikt inny nie może tego dostarczyć, to cena może być dowolna. A co jeszcze z tego wynika? Oczywiście coraz częstsze kradzieże aut, które sporadycznie są legalizowane po przebiciu numerów albo wstawieniu całego elementu z jakiegoś mocno rozbitego czy spalonego, ale zarejestrowanego wraku, najczęściej są rozbierane i sprzedawane na części. W Wielkiej Brytanii aresztowano trzech złodziei, którzy kradli głównie japońskie auta i korzystali przy tym z urządzenia umożliwiającego bezinwazyjne wejście i uruchomienie pojazdu. Tym razem nie była to walizka, niezbędną elektronikę schowano w konsoli Nintendo. Zarekwirowany przy okazji sprzęt jest podobno wart dwadzieścia tysięcy funtów. I jeszcze dwie ciekawostki wpisujące się w dzisiejsze dziwne czasy. Ford w Stanach postanowił udzielić dodatkowego rabatu dwa tysiące dolarów na nowe auta już wyprodukowane, stojące u dealerów, bo czasy są takie, że większość klientów chce jednak skorzystać z możliwości personalizacji, wyboru koloru, lakieru, wyposażenia, a to powoduje nie tylko u Forda ogromną kolejkę i wydłuża czas oczekiwania. Targi motoryzacyjne, czy raczej elektromobilności w Monachium, zakończone miesiąc temu mniej więcej, przyniosły sporo nowości, więcej niż można się było spodziewać. Czy tego typu imprezy wrócą do kalendarza? Marne szanse. Spotkanie w Genewie, pierwsza ofiara pandemii, odwołane w marcu dwa tysiące dwudziestego roku, potem znowu nie odbędzie się w roku przyszłym. Wiemy to już teraz, choć w momencie ogłaszania tej decyzji padła również deklaracja, że w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim spotkanie wróci mocniejsze niż kiedykolwiek.
Wątpię, ale zobaczymy. Volkswagen I D trzy. Mamy na temat tego auta wyrobione zdanie, są plusy, są minusy. Jednak pewnie pamiętają Państwo, że premierze towarzyszyła euforia na granicy histerii. Miało to być zupełnie nowe rozdanie w historii marki. Auto, które zmieni jej postrzeganie, zdobędzie nowych klientów. No istna rewolucja, którą przyjmowaliśmy, łącznie z Państwem przecież, ze spokojem i pewnym dystansem, zwłaszcza że P S A z Peugeotem E dwieście osiem czy elektryczną Corsą chyba zrobili ciut więcej, ciut lepiej, za to po cichu. Jak Państwo myślą, czy wspierana przez niektóre media szeroko reklamowana akcja Volkswagena przyniosła jakiś efekt, czy wręcz przeciwnie? I D trzy to w tym momencie najchętniej kupowane w Europie auto elektryczne, idzie łeb w łeb z Teslą trójką, dystansując popularne do niedawna Renault Zoe, o Leafie nie wspominając. W tym roku sprzedano sto czterdzieści cztery tysiące egzemplarzy, tylko na naszym kontynencie i prawie połowa tych aut trafiła w ręce nowych klientów, takich, którzy nigdy wcześniej nie mieli żadnego Volkswagena. Więc my się tu możemy produkować i krzywić, a specy od marketingu chyba wiedzą, co robią. Zostając w koncernie, w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim do sprzedaży trafi kolejna, dziewiąta generacja Volkswagena Passata, kto wie, czy nie ostatnia, oraz bazująca na nim Skoda Superb. Auto jest już testowane w przebraniu starego modelu, jednak największa ciekawostka to zapowiedź dotycząca napędu. Będzie rzecz jasna hybryda doładowywana z gniazdka, ale będą też zwykłe wersje benzynowe jeden pięć i dwa zero oraz dwulitrowy diesel, napęd na przód albo na cztery koła. I to też będzie pewnie ostatni Superb w historii, obym się mylił. Honda Civic w wersji Type-R jest już testowana, ma trafić do sprzedaży w przyszłym roku. dwa litry benzyna, tak jak do tej pory, z tym, że koni będzie więcej. Jest trzysta, będzie z trzysta dwadzieścia, trzysta trzydzieści pewnie, co nie ma większego znaczenia, bo najważniejszy jest jakże charakterystyczny, jakże kontrowersyjny spoiler. I to też będzie ostatni taki, czyli spalinowy Type-R. Na koniec auto zagadka, przynajmniej dla mnie. Trojaczki z Kolina, Aygo sto siedem i C jeden pierwszej generacji były wyrobem samochodopodobnym, nie znosiłem i nie znoszę tym jeździć. Kolejna generacja ciut lepiej, ale ciekawostką niech będzie fakt, że o ile francuskie marki Peugeot i Citroën zdały się totalnie projekt porzucić, model sto osiem to chyba nawet nie był w oficjalnej sprzedaży w naszym kraju, jak był to przez chwilę, C jeden niby jest, ale też traktowana po macoszemu, a Toyota Aygo chyba dzięki reklamowanym trikom z personalizacją daje radę, trochę tego jeździ, trochę tego sprzedają i sprzedawać będą. Francuskie maluchy zostały już oficjalnie skasowane, nie będzie kolejnej generacji, a Aygo zbudowane zostanie przez Toyotę samodzielnie na platformie Yaris. Trafi do salonów w pierwszej połowie przyszłego roku. Na początku wyłącznie z napędem spalinowym, benzynowym, z czasem oferta może zostać uzupełniona o hybrydę.
Kolejna porcja nowości i ciekawostek już za tydzień, a teraz sprawdzimy przed zakupem auto używane. Ciekawostka, będzie to auto widza.
I będzie to sprawdzenie dla widza również. Partnerem tego działu jest firma Prodig Tech, czyli producent mierników lakieru. W tej części programu mamy również lokowanie firmy AutoDNA, umożliwiającej sprawdzenie używanego samochodu po numerze V I N.
Lancia Delta to hasło jeszcze trzy dekady temu znaczyło w motoryzacji wiele. Znaczyło wszystko. Dwie dekady temu auto będące wcześniej rajdową legendą stało się korporacyjnym tworem pozbawionym charakteru, niespecjalnie popularnym. I przyszedł rok dwa tysiące ósmy i pokazano coś takiego. Od strony konstrukcyjnej to w większości klocki świata Bravo, co ma dziś swoje plusy, bo części, również te oryginalne, są dość tanie. Jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, jest to auto dość nietypowe, delikatnie sprawy ujmując, kontrowersyjne, awangardowe i może niespecjalnie poprawnie to zabrzmi, ale przez pierwsze lata miałem wrażenie, że z początku auto było wybierane głównie przez kobiety ze skłonnością do przesadnego makijażu i tipsów, to takie naklejane paznokcie, i nadmiaru biżuterii. Ale to na początku, bo z czasem nietypowa stylizacja zaczęła przemawiać również do miłośników motoryzacji. Ten samochód jest inny niż wszystkie z zewnątrz, ciekawy w środku, prosty do ogarnięcia od strony mechanicznej i niedrogi. I te zalety przetrwały do dziś. Przejdźmy w takim razie do konkretnego egzemplarza, który już Państwo tydzień temu widzieli. To auto naszego widza, któremu oglądałem z miesiąc temu D S pięć i który poprosił, bym pokazał w programie Deltę, jak tylko D S pięć zarejestruje. I bardzo proszę, dwa tysiące dwunasty rok, choć pierwsza rejestracja w roku trzynastym. Polski salon, dwieście tysięcy przebiegu i diesel jeden sześć pod maską. Fabrycznie sto dwadzieścia, tu nieco ponad sto pięćdziesiąt koni. Auto jest według deklaracji bezwypadkowe, choć nie bezszkodowe i choć jest to z dobrego domu. I tak wrzucam V I N w bazy AutoDNA, by sprawdzić, czy choćby za pierwszego właściciela nie wydarzyło się coś, co mogłoby nas skutecznie zniechęcić. V I N jest w ogłoszeniu, więc bez problemu generuje raport. Informacji jest sporo. Zacznijmy od przebiegu, który znajduje potwierdzenie i uwierzytelnienie we wpisach. Są też cztery pięć szkód. Rok dwa tysiące czternasty, drobiazg, zderzak z tyłu zapewne, potem coś jeszcze mniejszego. Z początkiem roku dwa tysiące piętnastego jakaś obcierka zapewne, znowu zderzak w roku dwa tysiące dziewiętnastym, coś poważniejszego w roku dwa tysiące dwudziestym, szkoda za dziesięć piętnaście tysięcy złotych i wymiana przedniej szyby równo rok temu. Czy jest w tej historii coś, co powinno nas zaniepokoić? Nie ma. Jedziemy na oględziny w takim razie, a zaczynamy od złapania pierwszego wrażenia, które jest bardzo, bardzo dobre, a następnie przechodzimy do szczegółowych oględzin krok po kroku. Spasowanie zderzaka względem błotnika jest w porządku, maska, drzwi, błotniki również. Z tyłu z lewej jest dobrze, z prawej zderzak delikatnie kilka milimetrów odstaje, ale proszę zwrócić uwagę, jaki on jest ogromny i długi. Czasem wystarczy lekko nim dotknąć i straci linię. Reszta jest bez zastrzeżeń. Jest kilka dosłownie drobnych dołków, ale auto nie jest podrapane ani poobijane. Jak na wieki przebieg to jest w wyjątkowo dobrym stanie blacharskim. Zobaczmy, co na to wszystko miernik. Zaczynamy od złapania wzorca z dachu, sto mikronów. Auto jest oczywiście całe ocynkowane. Drugą warstwę lakieru mamy na pokrywie bagażnika oraz na błotniku z prawej strony. Tam jest też jedno miejsce, które jest delikatnie podszpachlowane, a ocynk punktowo, to jest może pięćdziesiąt centymetrów kwadratowych, zdjęty.
To ta grubsza szkoda za dziesięć piętnaście tysięcy złotych, robiona w Asofiata i mamy nawet pamiątkowe zdjęcie, więc wiemy, że nie było to nic poważnego. Reszta bez zastrzeżeń, czyli okolice stu mikronów. Zajrzyjmy pod maskę. Na reflektorach nie ma dat, ale nie wyglądają na odkręcane, tak samo jak śruby maski czy błotników. Nie ma też śladów jakiejkolwiek ingerencji blacharskiej, na kielichach, na podłużnicach. Wtryski suche, płynu i oleju stan. Wnętrze jest schludne, fotel kierowcy nieco wygnieciony od wsiadania i wysiadania z lewej strony, ale jest bardzo czysto. Konsola bez śladów rozbierania, poduszka powietrzna kierowcy też nigdy nie była ściągana. By to zrobić, trzeba przedziurawić albo przeciąć tę kropkę. Jak widać tutaj jest ona nieruszona. Pirotechnika. Pasy są z sierpnia dwa tysiące dwunastego roku, auto wyprodukowano we wrześniu, październiku, więc wszystko się zgadza. Ale jedna spinka jest oryginalna, druga trzy lata starsza. Byłby to powód do niepokoju, gdyby nie fakt, że aktualny właściciel, jak tylko kupił auto, wymienił fotele, kanapę i boczki. Oryginalne były materiałowe, ale za bodaj osiemset złotych udało się kupić cały skórzany zestaw. I to jest schludnie przełożone. Nikt nic przy okazji nie zniszczył. Opony są jak nowe, ponad sześć milimetrów bieżnika i to markowa guma jest. Od spodu sucho, podwozie zakonserwowane jakiś czas temu. Pozostaje więc jazda testowa, która zostawia kilka kolejnych plusów. Koło dwumasowe niewyczuwalne, silnik faktycznie ciągnie lepiej niż fabryczne sto dwadzieścia koni. Zresztą modyfikacja, jak i wszystkie pozostałe naprawy i wymiany jest udokumentowana. I jak miałem to auto wiele razy na testach te dziesięć lat temu, jak było nowe, to tym się naprawdę bardzo podobnie jeździ, czyli jeździ się po prostu jak bardzo dobrym samochodem. Na koniec jeszcze jedna rzecz, której najczęściej nie pokazuję, a o którą Państwo od czasu do czasu pytają, więc bardzo proszę. Jeśli auto przechodzi do finału, to czasem podłączam komputer diagnostyczny. Korzystam i to nie jest lokowanie z czegoś takiego. Maxi E Q, polska firma, moduł bezprzewodowy i soft na zwykłym laptopie. Można sobie wykupić licencję na jedno auto, można na wszystkie, ja mam oczywiście na wszystkie. Jest tu mnóstwo opcji i możliwości kodowania czy adaptacji, ale nas interesują błędy. Zgłasza się silnik nawiewu na przednią szybę, sam nawiew działa, ale musiał się kiedyś przyblokować i błąd się zapisał. Podobnie z klapą recyrkulacji. To może za jakiś czas wymagać naprawy. Drugi zapisany problem jest archiwalny, ale może zwiastować ewentualne kłopoty w przyszłości. To system hamowania i wspomaganie elektryczne. To wszystko działa, nie ma żadnych aktualnych błędów, nie świecą się żadne kontrolki, a fakt, że błąd się pojawił, może wynikać z rozładowanego akumulatora, jeśli auto chwilę stało, albo będą wtyczki przy module A B S do przejrzenia. Mogło się coś pobrudzić albo utlenić. Podsumowując, super fura.
Auto zmieniło właściciela w sobotę. dwadzieścia pięć tysięcy złotych za taki ładny stan i tak naprawdę zadbany samochód. Wydaje mi się, że nie jest to cena wygórowana i że ten samochód po prostu jeszcze długo, bezproblemowo posłuży. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Bardzo uprzejmie Państwu dziękuję i zapraszam na kolejne już za tydzień. Do zobaczenia.